Cześć, z tej strony Joanna Mróz. Bardzo się cieszę, że Ciebie widzę. Mam nadzieję, że Ty również się cieszysz. Jeżeli jesteś moim nowym oglądającym, bardzo serdecznie Cię zapraszam do tego, żebyś zasubskrybował lub zasubskrybowała mój kanał na YouTubie. Dzisiaj zapraszam Cię na nowy odcinek poświęcony temu oto sprzętowi. To jest Neno, podwójny, bezprzewodowy, elektroniczny laktator. Zapraszam. Jak dobrze wiesz, jestem promotorką karmienia piersią i promuję ten naturalny sposób karmienia noworodka i niemowlęcia, gdzie tylko mogę, i na swoim kanale, i w szkole rodzenia. W szkole rodzenia poświęcamy temu czasami dwie, nawet trzy godziny, żeby matka posiadała wiedzę teoretyczną i żeby posiadała wiedzę praktyczną, aby później w tą swoją drogę laktacyjną weszła w pełni kompetentna. Według zaleceń W H O noworodek i później niemowlę, dziecko, powinno być karmione od zera do mniej więcej szóstego miesiąca życia. Czasami jednak istnieją okoliczności, które no, nie są zależne od naszej woli i czasami mama nie może karmić tak długo, jakby chciała, lub na przykład ma choroby współistniejące, lub jest mamą pracującą, która na przykład musi wcześniej wrócić do pracy, ale chciałaby na przykład karmić piersią i wtedy właśnie z pomocą przychodzi laktator. Ja sama jestem mamą pracującą na pełen etat, mamą trójki dzieci. Każde z moich dzieci było karmione piersią, ale no, w związku z tym, że musiałam wyjść z domu, musiałam wyjść do pracy, musiałam wyjść do gabinetu, to zawsze ze sobą miałam laktator elektryczny na dwie piersi. Osobiście uważam, że w takich przypadkach, czy w przypadku pobudzenia laktacji, laktator elektryczny czy elektroniczny na dwie piersi jest absolutnie niezbędnym, nawet nie chciałabym mówić, że gadżetem, tylko narzędziem wspomagającym młodą matkę. Uważam, że laktator elektroniczny na dwie piersi jest bardzo dobrą formą też oszczędności czasu. Dodatkowo, pobierając mleko z dwóch piersi jednocześnie, dostajemy też większą ilość tego mleka, mniej więcej około siedem procent więcej. Laktator elektroniczny na dwie piersi jest też świetnym rozwiązaniem dla mam bliźniaków, trojaczków czy czworaczków. Jeżeli są tutaj takie mamy, to bardzo chętnie je, je poznam, ponieważ no tutaj no przede wszystkim mamy oszczędność czasu i nie marnujemy mleka. Jeżeli mama um, odciąga mleko z jednej piersi, to tak naprawdę ta druga również za chwileczkę zaczyna ruszać nam z laktacją, to mleko zaczyna wypływać. My chcemy to mleko zebrać. Pamiętajmy, że każda kropla mleka jest tak naprawdę na wagę złota.
Laktator elektroniczny Neno posiada silikonowy lejek, który fantastycznie dopasowuje się do piersi. Ja sama tego laktatora używałam, żeby ściągnąć mleko dla Agatki, kiedy jechałam do gabinetu i byłam zachwycona tym, jak fantastycznie i miękko opiera się na piersi, jak dopasowuje się do piersi. Większość laktatorów lejek ma raczej sztywny. Proszę spojrzeć, jaki on jest mięciutki. Tutaj jest typowa końcówka, taki kapturek, który łączymy z drenem, a dren jest połączony z silnikiem, czyli można powiedzieć, że tak naprawdę jest takie serce laktatora. Pamiętaj, że przed pierwszym użyciem laktatora trzeba go dokładnie wygotować i to jest zawsze w każdej instrukcji obsługi napisane. Jeżeli chciałabyś ele- laktator elektroniczny na dwie piersi używać na jedną pierś, to wtedy tutaj wystarczy ten drugi dren włożyć do takiej specjalnej końcówki i wtedy laktator będzie pompował tylko na jedną pierś. Kiedy włączyłam sobie ten laktator, posłuchaj, jaki on jest cichy. I tutaj od razu nam się włożył pierwszy program, który służy pobudzeniu stymulacji laktacji. Robi to dokładnie tak samo jak noworodek. I to jest właśnie niesamowite, ponieważ ten laktator, on naśladuje ssanie noworodka. Noworodek też na początku ssie bardzo szybko, te ruchy są takie płytkie i rytmiczne, po to, żeby pobudzić laktację. A później dopiero zbiera intensywnie mleko, tak samo właśnie ma Neno. Na samym początku, kiedy jest mm, ten pierwszy program, posłuchaj, jak delikatnie, jakie są te takie rytmiczne ruchy. To jest właśnie ten moment, kiedy naśladuje ssanie dziecka. I to trwa mniej więcej około dwóch minut, czyli tyle, ile mniej więcej noworodek też pobudza sutek do, do tak jakby do wypływu mleka. Jeżeli u Ciebie mleko wypłynie wcześniej, to sama możesz sobie zmienić. Słyszysz? Niesamowite. To są właśnie te dłuższe, fajne takie pompowania. To jest ten program, kiedy on się nazywa program pobierania mleka. Możesz włączyć to sama lub sam Neno zrobi to tak jakby no samodzielnie po upływie dwóch minut. I później zmieniamy na program trzeci, gdzie to są tylko takie delikatne pompowania wtedy, kiedy już zbieramy mleko wypływające samodzielnie. Wyłączę na chwilkę, żeby nam nie przeszkadzał. Tutaj też masz możliwość dobierania siły ssania. Ja mam piersi bardzo pozytywnie nastawione do laktatora i bardzo współpracujące z laktatorem. Nigdy nie miałam żadnych problemów, żeby ściągać mleko z laktatora. Natomiast pamiętajmy, że każda z nas jest inna, każda z nas piersi ma inne. Jedne kobiety mają bardziej wrażliwe, inne nie. I tutaj masz tą fajną opcję, że możesz sobie dostosować siłę właśnie ściągania tego mleka na bardzo delikatną, ale również na bardzo intensywną.
Bardzo dużym plusem też tego laktatora jest to, że jest bardzo malutki i poręczny. Można go włożyć do torebki. Dodatkowo tutaj w opakowaniu jest przepiękna em, torebka taka w kolorze mojej kanapy. Jest po prostu przecudowna. Uwielbiam ten kolor. Zresztą kto mnie ogląda, to wie, że kocham taki, takie odcienie. I jeżeli już jak ściągniesz mleko, możesz odłożyć laktator do takiej bardzo fajnej silikonowej nóżki. Następnie, spójrz, zamykamy lejek specjalną taką osłonką, która zapobiega, żeby no nie cofało nam się mleko lub kiedy, nie daj Boże, laktator nam się wywali lub butelka się wywali, to z tego nic nie wypłynie i dodatkowo ta osłonka chroni nam przed dostępem różnych zabrudzeń z powietrza. Bardzo Ci dziękuję, że obejrzałaś ten odcinek. Ja z całego serca trzymam za Ciebie kciuki, żeby Twoja droga laktacyjna skończyła się powodzeniem i pamiętaj, że niezależnie w jaki sposób karmisz swoje dziecko, to jesteś dobrą mamą. Dziękuję.